I po meczu. Małe księstwo Monaco zdobywa Czerwony Londyn. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące piętnastego roku odbył się mecz Ligi Mistrzów w jednej ósmej finału pomiędzy Arsenalem Londyn a A S Monaco. Dzisiaj też pod koniec odcinka zaprezentuję Wam autograf byłego piłkarza Arsenalu Robina van Persiego, który gra obecnie w Manchester United. Yy, I drużyna Monaco w tym meczu zaprezentowała znakomity futbol. Trener Leonardo Jardim pokazał swój potencjał trenerski. Yy, W pierwszy, od początku meczu nie wskazywało na to, że Arsenal może tak przegrać, ale piłkarze Monaco byli skuteczni i w jednych z pierwszych swoich prób zdołali strzelić gola strzelcem bramki Geoffrey Kondogbia, który wcześniej też bardzo dobrze przerywał ataki drużyny gospodarzy. W drugiej połowie padł gol na dwa do zera dla drużyny Monaco. Po świetnej kontrze Fabinho odzyskał piłkę na swojej połowie, podał do szybkiego Martiala, a Martial podał do Bułgara Berbatowa, który zdobył bramkę. Gol! Piękna akcja drużyny Monaco. Piłkarze Arsenalu mieli swoje sytuacje, ale, ale nie umieli ich wykorzystać. Olivier Giroud miał ich dużo i jego pudła można porównać do pudeł Michała Żyro z meczu z Ajaxem. Ale udało im się w doliczonym czasie gry strzelcem bramki rezerwowy Alex Oxlade-Chamberlain. Ale kilka minut później na trzy do jednego dobił ich, dobił ich Yannick Ferreira Carrasco, Formuła jeden w zespole z Monaco, który pięknym rajdem pokonał Dawida Ospinę zastępującego Wojciecha Szczęsnego. W drużynie Monaco zachwycało mnie, że broniła się dużą ilością zawodników i szybko wychodziła z kontrą. Dobrze grali także w defensywie i dobre było też to w drużynie Monaco, że dobrze utrzymywali się przy piłce na połowie rywali. Złotą piłkę przyznaję Geoffreyowi Kondogbi, defensywnemu pomocnikowi drużyny Monaco, za dobrą grę w destrukcji akcji Arsenalu i za bramkę.
Teraz przejdę do autografu Robina Van Persiego. Czekałem na niego około dwa miesiące. Jest on bardzo cenny. Aby go otrzymać, trzeba wysłać list z kopertą zwrotną na adres, który znajdziecie pod filmikiem. Życzę powodzenia i do następnego meczu.